Dobra.
O, żeby cię było widać. Wypowiedzieć się chcesz, Krzysztof?
Dzień dobry Państwu.
Tak.
Jedziemy na granicę do Bobrownik.
Po co my jedziemy na tą granicę, Krzysiek?
Zobaczyć.
Przemycić coś.
Przemycić coś.
<laughs> Co będziemy przemycać?
Złoto.
Mleko, mleko.
O, mleko.
Przemytnicy mleka.
No.
Mleczny człowiek. Przerzut mleka dla potrzebujących Białorusinów.
A może tam mleko sprzedają?
A to ja nie wiem, czy mleko z Białorusi dobre, tam z Czarnobyla może, wiesz, mleko jakieś mają, czy co tam.
Ja kupię.
Tak?
Tak. Małoko.
Małako. U ruskich tak, u Rosjan się mówi małako. Na mleko.
Je jedziemy po małoko.
No. No, Tatarzy nas nie zamordowali, muzułmanie, głów nam nie poobcinali.
Co?
Ale nie nakarmili za bardzo, bo to jakieś to, to, to takie to...
Za późno przyjechali.
Nie, no mało gościnne ludzie, no oni tylko do szesnastej pracują, jak w urzędzie, no w sobotę.
No.
Słuchajcie, w sobotę od szesnastej do wieczora najwięcej turystów. Przecież zawsze się zwala, bo to wiadomo, taka pora.
A w niedzielę całkowicie nie.
A w niedzielę może też trochę przyjeżdża, ja nie wiem, jak oni pracują, no. Wiesz, to jeszcze bym zrozumiał, że w niedzielę do szesnastej pracują, bo...
Nie zapytaliśmy się.
No, ale to tak trochę... I tu mijaliśmy turystów, też przyjechali turyści skądinąd i zdziwieni, że taka atrakcja na Podlasiu, a wszystko tylko do szesnastej czynne i pani mówi, że kuchnia zamknięta. Na szczęście są inne prywatne takie kwatery i jakieś bary, tam coś można zjeść. I nawet Krzysiek kupił od pana miód i kwas, bo pan pracuje tak długo, aż ktoś chce kupić chyba.
Ryba.
<laughs> Tak, no prywatny biznes to.
Ech.
Sobota, piątek, świątek czy niedzielę, kurczę, to pracuje.
Miody, kwasy, piwko.
No. Tym bardziej, że miną wakacje, będzie zima, to tu pewnie mało ludzi już przyjeżdża w zimie, bo co tu tak jak zimą.
Lasy.
No nic ciekawego już w zimie to...
Grzybów nie będzie, jagodów nie będzie, malin nie będzie.
Mhm.
Ech. Tylko drzewa będą.
A w zimie to wiesz, śnieg tylko będzie w lesie i co oglądać w lesie.
Śnieg.
I zmarznąć można, bez sensu. To latem to turystów jest, no bo latem to jest co zwiedzać i gdzie chodzić i, i jest odpowiednia pora do tego, no.
No. Ech. Jedziemy na granicę Bobrowniki po mleko. Do małego.
To jakby coś, to ja mam hak w samochodzie, Krzysiek, to nawet przyczepkę jakąś mogę zabrać.
Haka masz?
Co?
Haka.
Hak mam, no.
O, to jak przyczepka będzie stała, to podjeżdżasz, dobra? Ale z mlekiem tylko.
A to wiesz, ale to się zepsuje zaraz, jak za dużo kupisz, Krzysiek, to. W Carrefourze wtedy w takiej dobrej cenie kupiłeś, złotówkę za litr mleka.
Ale tutaj może jeszcze taniej kupię.
Oj, to już wątpię, czy się taniej da niż złotówkę za litr.
To już wiesz, jak taniej kupię z Białorusi, to e, zaczepisz przyczepkę, będziesz ściągnąć.
No. No tak, ale to wtedy to było mistrzostwo świata. Ty w polskim sklepie kupiłeś za złotówkę za litr mleka.
Ech.
To było super.
O, kombajn ten sam.
Tak. O, tu jakiś... Tu jakiś rolnik coś jeszcze uprawia.
No.
Co nie jest y, takie powszechne, bo tu tak trochę... Oj! W Malinę chciałem jechać, ty.
Co?
W Malinę chciałem jechać, tam przejechać, pisze Bobrowniki. Chyba. A nie! Ty, czekaj, nie właśnie. Oj, trzeba nawigację odpalić. Myśmy jechali tą gruntową drogą.
Tak.
Tą. A, już wiem, o co chodzi, patrz. Bo możemy pojechać teraz asfaltową za cztery kilometry pod samą granicę, bo tak to z tymi tirami będziemy musieli. To pojedziemy może tędy, a wrócimy wzdłuż tirów. To będzie lepsza trasa.
Nie, jedziemy tędy.
Nie, Krzychu, mówię ci, to jest asfaltem szybciej dojedziemy. A przy okazji wrócimy, wiesz, różne trasy poznamy. Może coś ciekawego jeszcze po drodze zobaczymy.
Policję może zobaczymy.
Może zobaczymy, może Straż Graniczną zobaczymy. Może tych uchodźców różnych na granicy zobaczymy, bo teraz uciekają.
Jak, jak łapią.
Jak łapią?
No.
O, o patrz, o krowy się pasą w sadzie.
Jedna.
Jedna, a tam więcej chyba.
Aha.
Jedna, jedna tak się jakoś sama została, a tam cała stado.
Zobacz.
No.
Zobacz ile krów. Oj, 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 oj.
No dużo, dużo, no.
I czerwone, i, i biało czerwone.
To one takie mięsne właśnie, że one mogą bez stodoły chodzić cały rok, śpią i jedzą i nie trzeba im tego. Takie dzikie krowy, półdzikie.
No tak jak hoduje ten.
Bogdan.
Mogę.
No, że nie musi mieć stodoły czy obory, tylko one se włażą i same sobą się zajmują. To wygodne takie. <laughs> Karmić nie musisz.
Same się nakarmią.
Same się nakarmią. Wody tylko może trzeba, bo jak nie ma rzeki czy łąki, to trzeba im ten, wodę zapewnić.
O, tu fajne takie trasy są. Jak nie jest dzisiaj gorąco, nie ma upału. Fajna pogoda jest taka na zwiedzanie. Fajne drogi. Bez dziur.
A może wyjedziemy jeszcze na Białoruś? <laughs>
Nie, nie, niemożliwe.
Może ta droga na Białoruś prowadzi?
Pisało do Bobrownik, więc wiesz, nie? Pod granicą może gdzieś wyjedziemy, ale jeszcze nie na samą Białoruś. A jakie tu pogórki, kurna, to już krajobraz gór, gór, górski się robi. Prawie, że. To nie jak na Podlasiu.
O, na grzyby można tu iść.
W takie laski?
Tak.
Ale patrz, właśnie ogrodzone, to czyjeś.
Ej, tam ogrodzone.
Będzie miał pretensje, że mu grzyby zabierasz.
Ech. Masz obcęgi?
<laughs> No nie będzie...
Malutką...
Nie można ciąć ogrodzeń.
Ciach i wszystko.
Fajna góra, ty, zobacz, jaka duża góra nawet całkiem.
Z górki.
Teraz z górki na pazurki. No. A to na rowerze ciężko za to jeździć. Jak ktoś na rowerze chce dojechać gdzieś do większej miejscowości, to się namęczy.
O, jak się rozpędzi się, to, to pod górkę skoczy.
No ale pod górkę jak ciężko się wtoczyć.
Ale z górki prędko podjedzie.
O, to z górki to na pewno.
No tu można się zatrzymać było i pójść zobaczyć. O, ty masz nóż plecykowy.
A to Krzychu, zamiast ty chodzić, może kup grzyby i tyle.
Nie.
<laughs> Co, taki kupny gorsze?
Ja le, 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 lepiej lubię chodzić.
A.
Ech. Dla mnie miłość, raj i nadzieja.
Po lesie pochodzić?
Tak.
Aha.
O, tam można. Tak.
A to ze Starosiec masz blisko do lasu. W sumie. Tam jest kawałek lasku takiego. Ale góra duża. Ło, też.
Gdzie?
No tam, gdzie ten maszt.
Tam?
No, no całkiem.
I tam?
O, i druga, no. O, to ciężko.
A to bele jakie duże.
No. Ciężko gospodarować na takim polu.
A czemu? Dobra.
No bo wiesz, traktorem ciężko pod górę wjechać. On tam nic nie sadzi chyba w ogóle, patrzę.
Traktorem. Jakże nie trzeba.
No, to a, to trawa.
Krowy chodzą.
No, to krowy chodzą.
Mućki.
No i idzie teraz. To tędy.
Prosto. O, konie.
Konie, tak. Pie, i, i krowy też.
Nie, i kro konie.
Konie i krowy. No.
O, ile krów tu. Ja, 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 ja. Ech.
O, jakiś zrujnowany warsztat.
Rampa.
No.
O, tiry.
Tu coś nowoczesnego. Bobrowniki w lewo, Białystok w prawo.
Idziemy? W lewo, w lewo.
W lewo jedziemy kawałek, no. Dziewuszki patrzą. Co to?
Stop.
Stop. O, i tam już dojechaliśmy na samą granicę prawie, że zaraz wam widzowie pokażemy. Nie wiem, czy tam można wjechać, granicę państwa.
Można, można, można.
To pokaż, Krzychu, czekaj. Tak to wygląda.
Ja będę nagrywać.
No, trzymaj.
Ło. Ło. Tiry.
Kolejka tirów do granicy.
Ajajajajajajajaj. Zaraz będziemy przekraczać Białoruś. O, już koniec.
No i patrz.
<laughs> Mamy granicę.
Widzisz, nie można zawrócić teraz. Musimy, ja nie wiem, jak my wrócimy. Patrz, jest szlaban i koniec. Widzisz, nie ma nawrotki. No.
A?
To podjedziemy pod szlaban, nawrócimy się i z powrotem dajemy. O, to już jest przejście graniczne, słuchajcie. O. Kręć, Krzychu. Czekaj, poka.
O.
O tu.
O, tam tiry.
No. Tak.
O, budynki. Straż graniczna.
No.
Ale jak ja jechałem... O, tu tiry.
No i tyle. I tak wygląda granica i ogromna kolejka do tej granicy. Ja to będę tak jechać na awaryjnych, bo w sumie wiesz, pod prąd jedziemy.
Ty zaraz kręcisz tam.
No tak. Też ktoś trochę nie przemyśla. Jak ktoś zabłądzi, to jak mam stąd wyjechać?
O, tiry. Teraz z tej strony trzeba nagrywać.
Mhm.
O, stoją ludzie od kierowcy od tirów.
Kierowcy od tirów stoją. No. Białorusini pewnie. No. To zjedziemy teraz na pas właściwy i wracamy do Białego Stoku.
Dawaj w tą stronę. Stoku.
A kolejka tirów jest ogromna. No. Się ciągnie chyba
Zaraz zobaczymy, może policja będzie.
z dziesięć kilometrów się ciągnie.
No. O.
Jakiś Igor kierowca miał ten sklep magazyn, pisze. Jakby ktoś potrzebował czegoś do jedzenia, bo tu kierowcy pewnie czekają.
Sklep.
O, wiele czasu muszą spędzić w tej kolejce.
O, i tu czekają magazyn.
No, sklep magazyn.
<clears throat> Z towarami. O. Kapitan.
Mhm.
Ja ci dam kapitan. Kolek Marcin.
O, jakiś tojtojek jest. O, cerkiewka, zobacz.
Co?
Cerkiewka. Weź pokaż widzom.
Co?
Będzie widać? Tam cerkiewka. O, patrz. Widzisz? Cerkiew taka.
Orkiestra?
Cer, cerkiewka. Cerkiew.
A.
Cerkiew. Zobaczcie tam. O, pokażemy wam cerkiew, zobaczcie. Widać, widać. Widać czy nie widać? O, teraz widać. Dziwne. Kręć dalej. Tiry.
O, tiry. A P S.
Tiry, tiry, tiry. I kierowcy tirów.
No.
Znudzeni oczekiwaniem.
Aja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 j, A P S. A Boże święty.
O, jaka dziwna naczepa.
A P S. Solver.
O, tu pan też dziwne, nie wiem, wiezie coś, jakieś domki, tak.
A to co wiezie? Jakieś domki?
To tam domek był jakiś. O, tutaj tojek.
Gierteka.
Rany boskie.
Pri, premium.
No.
Premium. Premium. O, zielony.
Zielone tiry też.
Zielony kabina, siwa laleczka.
No.
Bye bye.
<laughs> Spedycja międzynarodowa. A P S.
A P S, A P S.
Coś dużo tych z firmy A P S tirów. Rany boskie. Kolejka i to podwójnie w ogóle ten. Uparkowane. W dwóch rzędach. I tyle kilometrów się ciągnie ta kolejka.
Chyba za kiełbasą? <laughs>
Za mlekiem, Krzysiek.
Po moloko? Na Białoruś?
Za... Pomałako, tak.
A cholera jasna.
Haliera.
A niech o piorun spalić. Helka kolejka. Podwójna.
A co tu pisze na tych tablicach? Zaraz zobaczymy.
Ty jedź.
No. Że Bobrowniki tam pisze.
Bo zaraz... Co?
Na tablicy pisało, że Bobrowniki w tamtym kierunku.
Tamtym?
W tamtym.
No.
Rany boskie, naprawdę.
Bye bye.
Ile ta kolejka, kurna, to się ciągnie?
Wierteka.
Mm.
A.
O, jakie śmieszne ogłoszenie, widziałeś?
Nie.
Tam było.
Nie.
Sprzedam dwieście trzynaście hektarów lasu z dotacjami unijnymi. Nie za bardzo rozumiem, o co chodzi. Zaraz tu pana wyminiemy. No. Weź, nagraj, Krzychu, to ogłoszenie. To mnie zaintrygowało.
A gdzie?
O to. O to.
Nie wiem.
O to. O tako, żeby było widać, no.
Dawaj.
O tako pewnie będzie widać. Sprzedam dwieście trzynaście hektarów lasu z dotacjami unijnymi.
Kontakt sześć zero dwa dwieście siedemdziesiąt czterysta szesnaście.
dwa, dwieście siedem, szesnaście.
Okazja.
Okazja. Las z dotacjami.
Bardzo proszę, zapraszam. To mój las.
Jak ktoś kupi, to proszę dla nas prowizję wtedy od sprzedaży, że, że dzięki nam się dowiedział o tej okazji.
Tak. O. Ale zobaczcie.
No.
Nie ma końca świata. Naprawdę.
Kolejka strasznie długa, tak.
A niech go szlag zapali.
No, ciekawe ile czasu oni tu może i parę, parę dni czekają w tej kolejce.
Ha, na pewno.
No.
Białystok. Na rejki.
Białystok prosto cały czas będziemy jechać.
Białystok prosto.
No.
Ha. Podwójna kolejka. Zobaczcie.
No. O i tam, popatrz. Póki wzrok, aż tam daleko jeszcze cały czas kolejka jest. Aż tam.
Tak.
No. To gdzieś na dziesięć kilometrów.